Siemaneczko, witam was na pierwszym odcinku z Minecrafta. Będziemy sobie tutaj grać w te takie budowle na serwerze derpmc.pl. I co, no to tutaj drużynowe Build Battle, tutaj może pójdziemy. Dobra, jesteśmy, zrobiłem tutaj cięcie, zaoszczędziłem wam czekania ze mną w lobby. Więc tak, ogólnie tak, o co tu chodzi, gram w to pierwszy raz. To będzie taka seria na tym kanale już. Mam nadzieję, że wam się, widzowie, spodoba. Dobra, cyklop, staw, budujemy staw. Okej, no to staw zaczniemy od ziemi. Od ziemi zaczniemy sobie tak. Czekaj, jak to się latało? Dobra, dwoma. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, znaczy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ale tu byśmy chcieli chyba zrobić tak, o, tak ładnie tutaj. Chociaż to nic by nie dało. Okej, dobra, nie, to nic nie da. Czyli taki staw sobie tutaj budujemy, czyli to wszystko. Mamy na to ogólnie 4 minutki. Czy dużo, czy mało? No, zależy jak kto ma umiejętności, jaką kto ma wyobraźnię. To wszystko się od wyobraźni naprawdę. I później się, jak się skończy czas, to oceniamy budowlę każdego gracza i zobaczymy, ile uzbieramy punkcików. Dobra, staw, budujemy. Ziemia, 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 ziemia. Tutaj tak, bo to wiecie, musi być takie błotko niby, nie? Najlepiej, żeby było jeszcze jakieś liście, musimy dać też. Dobra. Fajnie. Teraz tak, teraz woda, szybko, nie mamy czasu. Gdzie ta jest woda? Gdzie jest woda? Sobie, gdzie jest woda? Wiaderko z wodą. Gdzie ono jest? O kurcze. Woda, woda, woda. Dobra, jest. Jest woda, mamy wodę. Więc klikamy tutaj wodę, wodę. Okej, okej. Tak, żeby było ładnie wyrównane. 3 minuty mamy jeszcze. Mamy jeszcze 3 minuty, a my mamy taki oto <laughs> basen. Nie, to jest staw, to jest staw. Nad stawem tutaj sobie damy takie raz, dwa, trzy. Wiecie, tu będzie raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I tutaj jeszcze, o, z tej strony. I tutaj sobie takie połączenie zrobimy jakby, nie? To będzie taki ładny staw. Tutaj myślałem, żeby sobie właśnie tutaj już zrobić szklany staw.
Byłoby okej. Dobra, i tutaj z tej strony też musi być. Ile? 2 minuty mamy, 2 minutki, widzowie. Naprawdę mało, musimy się śpieszyć. Czy wygram ten pojedynek? Zobaczymy. Tutaj nie. Tutaj tak. Pyk, pyk. I tutaj jeszcze też chcemy zrobić sobie jakby takie, nie wiem, most albo coś. Tutaj, o, okej. Dobra, i tutaj już damy sobie takie ładne deseczki, do tego stawu będzie się wchodzić, nie? To jest taka szybka wyobraźnia w 5 minutek, naprawdę fajny ten tryb. Dzisiaj się o nim dowiedziałem i mi się spodobał i naprawdę chciałem go mieć. Najlepiej jakby tu jeszcze płotki były. Gdzie są te płotki? Dobra, są. Tutaj, czekajcie, gdzieś. Nie furtka, nie furtka. Nie furtka. Oj, oj. Nie, furtka nie może być chyba. Nie, to nie może być furtka. A zobaczymy, jak ona będzie wyglądać. Nie, furtka nie, furtka odpada. Dobra, nie ma czasu, bierzemy szkło. Gdzie to się pisało? Szkło, szybę taką, o. Może być i tak. Ogólnie tutaj chcemy, żeby nasz staw... Co ja wziąłem? Dobra, 50 sekund. Oj nie, oj nie, 50 sekund. Nie zdążymy chyba. Nie zdążymy 50 sekund. Za wolno to robiłem. Dobra, ale całkiem to spoko może wyjść. 37 sekund. Dach przynajmniej zrobimy. Dobra, jest, ok. Tutaj 30 sekund, 30 sekund zostało. Zaczniemy tutaj jeszcze 25 sekund. Pyk, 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 pyk. Patrzcie, jakie tempo nabraliśmy. Ok, tutaj tylko tak o dotąd. 15 sekund, 15 sekund. Jeszcze tutaj zdążymy, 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 zdążymy. Ok, patrzcie. 4 sekundy jeszcze. Co tu się dzieje? To jest niewyobrażalne. Prawie zdążyliśmy. Czy to przypomina staw? No nie powiedziałbym. Dobra. Okej. I to tutaj typek zrobił to wszystko w 5 minut? 60 punktów. A jak to się ocenia to? Legendarne, epickie. Mi się wydaje, że damy mu za to epickie. Dobra, tutaj kolejny staw. Na oddanie głosu tu damy fajne. Czas na minął. Aha, to okej. Tu jest fajny staw. Mój staw coś mi nie wyszedł. Ej, tu to w ogóle... Halo. Dobra, tu damy, że jest ok. Nie ma tragedii. Trochę ciemno moim zdaniem tutaj. Troszkę takie ciemnawe, nie?
I tutaj kogo to jest? No damy też, że jest ok, nie? Piszcie w komentarzach, który staw według was by wygrał. No mój chyba na pewno nie przypomina stawu, tak mi się wydaje, chyba coś mi się pomyliło. Ale chciałem taki przykryty staw zrobić. Dobra, tutaj jest fajnie, jest tutaj fajnie, jest tak przestrzennie nawet. Po prostu taki o stawik. Widzę, że tu dużo roboty nie było, ale jest fajnie. Dobra. O, tutaj coś w stylu mojego, tylko że mój trochę inaczej. Tu jest, powiedzmy, dajmy epicki. Dajmy epicki. Dobra, tu kolega zdobył 39 punktów. Teraz. O, tu to takie dziwne to jest troszkę. Nie podoba mi się to. To mi się nie podoba. Tu dajmy tutaj kupa. Dajmy tutaj, bo no jakoś mi nie ten. Nie w moim stylu chyba, nie? Nie w moim stylu. Tutaj jest fajnie, tutaj jest fajnie. Ile jeszcze osób do oceny? Ogólnie to było chyba z 11 osób, tak więc tak sobie oceniajmy. Jak? Tutaj jest moje, nie mogę na to głosować, ale mam nadzieję, wiecie, możecie sobie się kąpać nad stawem i będzie deszcz padał, nic wam się nie stanie, są szyby. 0 punktów? Co to ma być? Widzowie, co to ma być? 0 punktów było. Dobra. Ja wam dziękuję bardzo za ten odcineczek. I co? Fajnie było, jakbyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. Teraz będzie seria właśnie z tego. Będziemy sobie budować. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Do następnego odcinka. Elo!